Dawno temu modna była książka telefoniczna. Następnie pojawiły się adresy sklepów w gazetach. Potem pokazywano reklamy na ulicach miasta. W końcu pojawił się cudowny, nieograniczony internet. A dzisiaj nie potrafimy żyć bez aplikacji na telefonie. Masz dostęp do swojego banku, śledzisz paczki, zamawiasz jedzenie. Robisz zakupy i oglądasz produkty. Teraz znajdziesz specjalistę od powietrza w swojej okolicy.
Znajdź specjalistę od powietrza. Daj znaleźć swój sklep swoim klientom. Tylko ściągnij aplikację Specjaliści, a na swoim telefonie wyszukasz sklep, sprawdzisz godziny pracy, odszukasz firmę na mapie, przeczytasz opis firmy, wyznaczysz trasę dojazdu. Przyprowadzimy do Twojego sklepu nowych klientów. Nawet 50 tysięcy potencjalnych klientów. Znajdź najlepszego specjalistę w okolicy. Aplikacja jest całkowicie za darmo. Wykorzystaj jedyną okazję i wyprzedź konkurencję. Specjaliści od powietrza.